Siemaneczko ludziska, witajcie w trzecim odcinku z ligi z kariery Lechem Poznań. W pierwszym meczu wygrałem z Wigrem Suwałki 2-0 po golu Amarala i Crnomarkowicza. W 15. kolejce wygrałem z Chrobry Głogów 2-0, a strzelił Gytke i Amaral. Później zremisowałem ze Stal Mielec 1-1. Samobój był, jakby co, Stal Mielec. Z Radzyniem wygrałem 1-0. Nie wiadomo, kto strzelił, a z Chojniczanką przegrałem 2-0. 2-0 przegrałem. Okej. W pucharze w 1/8 Tottenham awansuje zagra z Red Whites, Lille z Barceloną, Gintwald z Blue R 1900, Chelsea zagra z Juventusem, St. Petersburg zagra z Manchesterem City, Krasnodar z Black Heroes 1909, Manchester United z Realem Madryt, a Napoli z PSG. Poprzedłużałem kontrakty z Karolem Szymańskim, z Kostewiczem, z Satką, Niewiadomskim, Gumnym, z Budko, Mucharem, Tibą, Krygiem, Jóźwiakiem. A w Lidze Europy zagra Cluj z Lokomotiv Moskwa w 1/16, Luhan zagra z Porto, Gent zagra z Ajaxem Amsterdam, Alkmaar zagra z Celticiem, Razgrad zagra z Lazio, Rennes zagra z G Istanbul, S Moskwa zagra z Torino, S Braga zagra z Salzburgiem, Tel Awiw zagra z Walencją, West Ham zagra z Benficą, Norrköping z Romą, Rijeka z Liverpoolem, Den Haag z White Blacks 1900, Getafe z Dinamo Zagrzeb, Bukureszti z Sewillą, a Sassuolo z Saint-Etienne. A ja wracam dopiero na mecz z GKS Bełchatów. Jak wam się podoba takie coś, to może zostawić 5 łapek, 5 łapek w górę, to nagrywam filmy codziennie. Dzisiaj nagram też jeden odcinek, ale będą dwa odcinki codziennie, dwa odcinki na dzień. Jak dobijecie 5 łapek w górę, to tak zrobię. To do następnego odcinka. Siema! Sub, dzwoneczek i łapka w górę. I komentarz.